Lato w Radiu Warszawa na sto sześć i dwa F M.
Powietrze lekko drgało tak. Dzień gorącego lata. Nie wiem, jak wpadłem na twój ślad. Dzień gorącego lata.
Wakacyjna muzyka, wakacyjne przeboje i wakacyjni goście. To wszystko na sto sześć i dwa F M.
Radio Warszawa na sto sześć i dwa, to pięć minut po wpół do dziewiątej. O, w Pałacu Kultury od ostatniego czwartku trwa wielka wystawa podsumowująca polską fotografię dwudziestego wieku. Znalazło się na niej trzysta pięćdziesiąt zdjęć stu autorów. Wystawę Polska Fotografia dwudziestego wieku zorganizował Związek Polskich Artystów Fotografików na swoje sześćdziesiąte urodziny. A w naszym, przy naszym radiowym telefonie gość Mariusz Wideryński, prezes Związku Polskich Artystów Fotografików. Witamy, dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Panie prezesie, jak zdrowie sześćdziesięciolatka, jak się ma Z P A F dzisiaj?
No chyba nie najgorzej. Po czasie trudnym w tej chwili już chyba jest nie najgorzej. A mimo, że cały czas działa, działaliśmy intensywnie i staraliśmy się różne a, podejmować akcje, to w tej chwili wydaje się, że znowu zainteresowanie związkiem jest duże i, i że akcje, które podejmujemy, są akceptowane.
A co to znaczy po czasie trudnym?
A tak jak wszystkie organizacje, był taki okres, kiedy przeżywały swoje e, problemy związane z finansowaniem. Nas nikt nie finansuje, my musimy sami wypracowywać środki, szukać e, sponsorów, darczyńców, którzy zechcą wspierać nasze akcje, a robimy niemało. Promujemy polską fotografię i w Polsce, i poza granicami kraju, a także zajmujemy się członkami, ich problemami. Najróżniejsze akcje podejmujemy.
A w jakim celu sześćdziesiąt lat temu powstał Związek Polskich Artystów Fotografików?
A po wojnie grupa y, twórców związanych z fotoklubami, z Fotoklubem Polskim, a postanowiła założyć organizację, która zrzeszałaby artystów fotografów, umożliwiła im wykonywanie zawodu, a lokowanie też fotografii wśród innych dziedzin sztuk.
No właśnie, a czy polska fotografia ma jakiś swój taki charakterystyczny element? Bo my mówimy tutaj o polskiej fotografii, o, o fotografii dwudziestego wieku. Czy można powiedzieć o czymś takim, jak się mówi o polskiej szkole na przykład plakatu, polskiej szkole filmowej? Czy jest coś takiego jak polska szkoła fotografii?
Na pewno każdy kraj rozwijał się inaczej, szczególnie Polska inaczej, w innych realiach, i, a ta fotografia jest trochę inna, trochę inną drogą się nie Przemieszczała, trochę, trochę inaczej funkcjonowała ze względu na uwarunkowania historyczne. O, także na pewno się wyróżnia.
trzysta pięćdziesiąt zdjęć stu autorów można zobaczyć na wystawie w Pałacu Kultury i Nauki. Czy pan by mógł wskazać jakiegoś takiego najwybitniejszego, który był albo który jest polski fotograf? Pan mógłby takie nazwisko podać, czy to jest zbyt karkołomne zadanie?
Myślę, że tych stu, których prezentujemy na wystawie w Pałacu Kultury, to w ogóle niezwykła wystawa jest. Takiej wystawy chyba nigdy nie było. Po raz pierwszy pokazujemy tak dużą grupę wybitnych polskich twórców. A trudno mówić o gwiazdach. Tam są najlepsze nazwiska z najlepszych, najwybitniejsi polscy twórcy. Natomiast są ciekawostki. Jest e, zwłaszcza pierwsza połowa dwudziestego wieku, e, która uważana była za e, taką najbardziej e, skromną w dorobku polskich fotografów, ponieważ większość prac e, w czasie wojen zginęła, zginęli twórcy, przepadły ich e, archiwa, zbiory. Wydawało się, że nic nie ma. A nam udało się dotrzeć dzięki intensywnej pracy kuratorów pani Małgorzaty Plater z Muzeum Narodowego w Warszawie i Adama Soboty z Muzeum Narodowego we Wrocławiu, bo to właśnie ich zaprosiliśmy do realizacji naszego pomysłu. A dzięki właśnie nim udało się dotrzeć do zbiorów prywatnych, do rodzin i znaleźć prace, których wydawało się, że już dawno nie ma. A wśród nich oczywiście jest sporo różnych ciekawostek. Jest między innymi piękny portret Jacka Malczewskiego wykonany przez Józefa Kuczyńskiego, na którym to z tyłu stoi portret z kolei namalowany przez Jacka Malczewskiego, a przedstawiający Marię Balową, jego wielką miłość, i Józefa Kuczyńskiego. Także to podwójny portret, bardzo taka ładna ciekawostka. Ale też jest oczywiście mnóstwo innych prac. Jest Niebieska flasza Mikolasza, są powojenne, bardzo ciekawe zdjęcia. Także jest, jest naprawdę co oglądać i tę wystawę pewnie należałoby kilka razy na spokojnie obejrzeć, ponieważ jest to wielka wystawa. Trzeba byłoby parę razy obejrzeć, żeby te ikony polskiej fotografii zakodowały się w głowie.
No właśnie, na wystawie dominuje analogowa fotografia czarno-biała, a czy współcześnie polscy artyści fotograficy sięgają po technikę inną niż ta najnowocześniejsza, cyfrowa, czy, czy wracają do tego, co było kiedyś?
Znaczy to, to jest oczywiste, że fotografia klasyczna w tym rozumieniu podstawowym jest w dalszym ciągu wykonywana i fascynacja fotografią czarno-białą jest wielka i, i to nie tak szybko nastąpi zapomnienie tych klasycznych technik.
Zawsze one będą funkcjonować w mniejszej lub większej skali. Natomiast oczywiście ta wystawa w pewnym sensie jest nie tylko wystawą wynikającą z chęci podsumowania minionego stulecia i też jubileuszu Związku, ale też swego rodzaju rozstaniem z fotografią klasyczną. Fotografia weszła w nową epokę, w epokę zapisu cyfrowego. I ja nie chciałbym oceniać, czy jest to gorszy czas dla fotografii. Każdy, każda pora i każda zmiana wnosiła swoje e, piętno na realizowane prace. A i każdy czas, każda technika. Są na pewno większe możliwości w tej chwili, ale właściwie takim podstawowym jest to, że fotografia cyfrowa odarła fotografię z całej tajemniczości, z tego, co się działo w ciemni.
Co, co z tego wyjdzie, kiedy się już wywoła? A prezes Związku Polskich Artystów Fotografików fotografuje analogowo, cyfrowo?
I tak, i tak, w zależności od potrzeb. E, e, oczywiście te dla siebie prace, a te takie najbardziej o, własne, robię tradycyjnie na materiałach czarno-białych, a dużym formatem, natomiast e, jeśli robię do publikacji, to korzystam już z aparatów cyfrowych. One w tej chwili są naprawdę wysokiej klasy, te profesjonalne zwłaszcza, ale i amatorskie też nie ustępują i pozwalają naprawdę na, na osiągnięcie bardzo dobrych efektów.
To teraz trzy słowa o fotografii w Warszawie. Trwa warszawskie lato fotografii od czerwca do września dwa tysiące siódmego. To szereg wystaw, wakacje fotograficzne, bardzo dużo twórców fotografii klasycznej i współczesnej. Ta fotografia w Warszawie ma się chyba nie najgorzej.
W ogóle fotografia ma się nie najgorzej. To uważam, że jest to czas, złoty czas dla fotografii. Natomiast rzeczywiście ilość wystaw i ilość akcji podejmowanych przez najróżniejsze organizacje, galerie związanych z fotografią jest bardzo dużo. Warszawskie Lato Fotografii zorganizowaliśmy wspólnie z Urzędem Miasta, z Biurem Kultury Urzędu Miasta Warszawy, z Muzeum Historycznym Miasta Warszawy, z Pałacem Kultury i właściwie cała konstrukcja była stworzona wokół tej wielkiej wystawy w Pałacu Kultury, a pozostałe wystawy w zasadzie autorskie są wystawami towarzyszącymi i rzeczywiście jest ich bardzo dużo.
To proszę teraz zaprosić naszych słuchaczy i powiedzieć, jak trafić na tę najważniejszą z ważnych wystaw w Pałacu Kultury i Nauki, w jakich godzinach otwarta i jak dokładnie tam trafić.
No tak, tak jak pan powiedział, jest to najważniejsza z ważnych. Odbywa się w sali Kisielewskiego i w sali Ratuszowej Pałacu Kultury i Nauki, a wejście od strony Marszałkowskiej. Czynna jest codziennie od dziewiątej do dwudziestej.
I wejście oczywiście jest bezpłatne. Za kilka dni będzie można kupić piękny katalog, album towarzyszący wystawie. A wszystkich chętnych gorąco zapraszam, bo naprawdę warto zobaczyć, bo jest to nie tylko historia polskiej fotografii, ale też historia Polski, polskiej kultury, tego, co się działo w dwudziestym wieku w Polsce.
Wystawa otwiera swoje progi już za piętnaście minut. Za piętnaście minut będzie dziewiąta. Już teraz zapraszamy serdecznie, panie prezesie, na zakończenie. Czego można życzyć na urodziny sześćdziesięciolatkowi Związkowi Polskich Artystów Fotografików?
A wytężonej dalej, dalszej takiej konsekwentnej, konsekwentnego działania, zrozumienia i wsparcia od tych, którzy, którzy mogliby nam pomóc w promocji polskiej fotografii poza granicami kraju i w Polsce.
No i chyba tego, żeby ta popularność chociażby fotografii cyfrowej w Polsce, teraz każdy prawie fotografuje, no przełożyła się jakoś na promocję polskiej fotografii, prawda? Tego możemy sobie życzyć.
No tak, to jest, to jest oczywiste.
Prezes Związku Polskich Artystów Fotografików Mariusz Wideryński był naszym gościem. Dziękujemy i pozdrawiamy.
Bardzo dziękuję, pozdrawiam również, do widzenia.
Najważniejsze tematy, najciekawsi goście w Radiu Warszawa.